Dzień dobry. W dniu dzisiejszym właściwie to, co mnie tutaj otacza i nie chodzi o żaden z elementów tego stanowiska, tylko o gazy. Gazy, w których każdy z nas w tej chwili, gdy to oglądacie, się kąpie, czyli o ogólnie powietrze, no i o jego główny składnik, czyli azot. Czy pod tłok I F P, a dokładnie komorę powietrzną pod nim, właśnie powietrze, czy może tylko azot? Zaczynajmy. Żeby usystematyzować pewne rzeczy, pod tłok I F P pakujemy gaz. Czy powietrze, czy azot, zadecydujecie sami po tym materiale, ale tak samo gaz do sprężyn powietrznych pakujemy. Dampery, które są sprężynowe, jak na przykład ten X-Fusion Vector R C, też w sobie ma gaz. Tutaj pod tłokiem I F P też mamy gaz i tutaj też pompowany był azot. Zwykłą sprężynę można zastąpić sprężyną tak zwaną powietrzną i wtedy też możecie mieć dylemat do puszki powietrznej pakować azot czy zwykłe powietrze. Więc jak już wiemy, że w damperze znaleźć się te gazy mogą, to który wybrać? I tylko na początku poproszę tych wszystkich sceptyków, którzy od razu już zaczęli pisać komentarz, że w powietrzu mamy siedemdziesiąt osiem procent azotu. Wdech, wydech, na spokojnie. Przeanalizujmy pewne fakty i wtedy, jeśli będziecie chcieli, dokończycie pisać ten komentarz. Jest jeden główny problem z tym tlenem versus azot, bo to jest ten sam dylemat, który występuje przy pompowaniu opon. Wy wszyscy, którzy widzieliście ostatni odcinek, do którego zapraszam, o sposobie pompowania azotem w domu, bo taki też występuje, możecie mieć dylemat, czy powietrze, czy azot. Pierwsze, co znajdziecie w wyszukiwarkach internetowych, gdy wpiszecie takie frazę, no to będą dywagacje nad pompowaniem powietrzem czy azotem opon samochodowych. Ilość bredni, jakie znajdują się tam w wywodach osób, które zajmują się ok samochodami, ale chyba nie do końca mają pojęcie, o czym piszą. Żeby była jasność, ja też nie czuję się jako ekspert, ale myślę, że zgłębiłem temat na tyle, żeby podać wam parę wartościowych informacji. No, nie wiem, czy jest sens, żebyście to przeglądali. Tam naprawdę jest sporo bredni. Zacznijmy od pierwszej, która aż kuje w oczy, czyli stwierdzenie, że azot się nie rozszerza. Bez względu na temperaturę, azot się nie rozszerza, nara. No, takie stwierdzenia znajdziecie na tych stricte samochodowych stronach. No, brednia absolutna, bo oczywiście sam azot, tak jak całe powietrze, którego głównym składnikiem jest azot, no podlega w temperaturze zmianą objętości. I jeśli tutaj pomylę jakieś objętości, wielkości, sformułowania, to mam nadzieję, że wytłumaczę to wystarczająco na, w cudzysłowie, chłopski rozum. Nie, nie chwytajcie mnie tu za słowa, proszę. Generalnie im cieplej, tym bardziej się te gazy rozprężają, z tym, że azot robi to w mniejszym stopniu. I w linku, jeśli jakieś tam sformułowania będę konstruował i je podkreślał, no to postaram się znaleźć badania, z których to wyciągnąłem, bo te wszystkie rzeczy, które tutaj wam powiem, będą wynikały z przeczytanych jakichś tam badań, które to potwierdziły. Więc owszem, azot rozpręża się wolniej, a sama amortyzacja, jeśli wiecie, a może nie wiecie, nagrzewa się iście solidnie. Zobaczcie zresztą sami. Patryk, to nie służy do mierzenia tego. Jejku.
Oh yeah.
Cicho, żeby potwierdzić te słowa, zmierzymy sobie po prostu temperaturę takiego dampera. Zaczynamy wyjściowo, trzyma on temperaturę otoczenia, czyli dwadzieścia siedem i dwie dziesiąte i nagramy sobie wszystko tak, jak to idzie. No powiedzmy, że przecyrklowaliśmy trzy razy i mamy już trzydzieści sześć. No to dajcie mi chwilę. czterdzieści pięć i sześć.
O, jest, ty.
<laughs> No, chcesz sobie, Patryczek? Mhm.
Patryk, <laughs> zrobi ci się ciepło. Patryk.
<laughs> Także tak temperatura rośnie i to w zależności od modelu, ale bywa, że rośnie bardzo szybko. Skoro już wiemy, że amortyzacja potrafi się szybko i porządnie nagrzać, no to chyba nie ma wątpliwości, że ten gaz, który zapakujemy do niej, najlepiej, żeby był jak najmniej wrażliwy na tą temperaturę, więc azot tutaj wygrywa. No bo wiadomo, już pomijając amortyzatory, które ściśle bardzo swoje regulacje mają powiązane z ciśnieniem pod tłokiem I F P. Takie amortyzatory, które mają w sobie komponenty działające identycznie jak Boost Valve, gdzie to ciśnienie pod tłokiem I F P determinuje siłę kompresji i tak dalej. Przy wzroście temperatury charakterystyka i w ogóle cała charakterystyka pracy amortyzacji się zmienia, no to wiadomo, tutaj azot wychodzi na prowadzenie. Kolejna rzecz to obojętność azotu. I ten azot, który biorę z hurtowni, jest czyściutki. No prawdopodobnie nie idealnie, to jest pewnie dziewięćdziesiąt dziewięć i tam dziewięć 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 dziewięć, ale jest czyściutki. Bo my w powietrzu poza azotem i tlenem, które są dwoma największymi składnikami, mamy wiele, wiele innych chemicznych składników, których nie chcielibyśmy mieć.
Będzie to też wilgoć. W samochodowym segmencie ma bardzo duże znaczenie, no bo korodują felgi i tak dalej. Tak w amortyzacji mogą korodować przecież jej pojedyncze składniki, czyli shimy, które są metalowe bez wątpienia. No a ten gaz przenikając do oleju i tak dalej, zapowietrzone amortyzatory, widziałem pokorodowane od środka amortyzatory, no i na pewno one nie korodowały od oleju, a od wilgoci, która tam trafiła. Więc, więc tu mam trzecim, myślę, bardzo ważnym, a nie wymienionym na początku, bo troszkę inaczej to opowiadam, ale równie ważnym jak pierwszy z argumentów, jest mniejsza przenikliwość azotu przez kauczuk butylowy. I ta przenikliwość to nie jest troszkę, to jest prawie czterokrotnie wolniej niż tlen. I paradoksalnie nie wynika to z wielkości cząsteczek, pewnie w jakimś stopniu też, jeśli ktoś się zna, niech to skomentuje, ale atomy tlenu są bardzo podobnej wielkości, dwie i dziewięć dziesiątych angstrema dla tlenu, trzy angstremy dla azotu, to jest przecież jedna dziesiąta, bardzo mała różnica. Angstrem to w ogóle jednostka miary spoza, spoza układu S I, więc możecie o niej słyszeć pierwszy raz, ale jak dobrze rozumiem, jeden angstrem to jedna dziesiąta nanometra. Wiecie, drobne różnice, ciężko mi to określić w którą stronę, ale jeśli chodzi o tą efektywną średnicę cząsteczki, to jak dobrze rozumiem, azot jest większy, więc ciężej mu przejść przez tą gumę? Może o to chodzi. Ciężko mi powiedzieć, ale definitywnie potwierdzone badaniami jest to, że azot ucieka po prostu z gumy wolniej. A że wszystkie uszczelnienia w amortyzatorach, te trzymające ciśnienie, będą w jakimś stopniu gumowe, no to pompowanie azotem, tak samo jak w oponach. W oponach to tam widziałem jakieś badania, że trzykrotnie rzadziej musimy azotem pompować. Nie wiem jak w amortyzacji, bo na to stricte badań nie było, ale na pewno pompowanie azotem pozwala na utrzymanie precyzyjnej ilości ciśnienia pod tłokiem I F P na dłużej. Te trzy argumenty właściwie są wystarczające, myślę. Niektórzy powiedzą, rzeczywiście, tego tlenu w powietrzu dwadzieścia, tam dwadzieścia jeden procent. Azotu przecież większość siedemdziesiąt osiem procent, to czy ta jedna piąta i tam jakieś drobne dodatki robią taką różnicę? No właśnie o to chodzi, że robią. No i padło hasło o tej czystości, czystości tego gazu, który no z butli jest bez wilgoci, bez dodatków i jest po prostu przewidywalny. A o tą przewidywalność w amortyzacji właśnie chodzi. To nie jest żadna tajemnica, że ja pochodzę z Nowego Sącza, a tutaj, jak niektórzy może wiedzą po rankingach, No, powietrze, które zaciągam do kompresora i być może pakowałbym do takiej amortyzacji, a może po prostu przez pompkę ładował do niej, no nie jest najlepszej jakości. No i jeśli w takiej dłuższej perspektywie pomyślicie sobie, że pod bardzo dużym ciśnieniem pakowalibyście tam jakieś drobne ilości oleju, bo przecież pompkę, którą używacie do różnych rzeczy, e, używalibyście też do tego, to ta odrobinka oleju, który może nie jest kompatybilny z tym uszczelnieniem i będzie powodować jego gradację, może jakieś zanieczyszczenia w powietrzu, które są, jakieś pyły, to wszystko wniknie wam do tej amortyzacji, to dla wielu z was są brednie i nawet to rozumiem, no bo przecież rozkładam amortyzator na tym syfskim powietrzu i też go tu składam i nara. Okej, ma to sens. Ale jeśli na jakiś długi okres i rzadko, rzadko to jest, wiecie, te sto dwadzieścia pięć godzin, które ktoś by trzymał w interwale, mam tam zapakować jakiś gaz i ta amortyzacja ma z klientem przejechać Alpy, ciężkie trasy, to no, z mojego punktu widzenia jako serwisanta chcę mieć jak największą pewność, poza tym, że użyję jakiegoś papieru bezpyłowego, dobrej jakości oleju, dobrych narzędzi, dobrych smarów, no to chcę mieć pewność, żeby wyciągnąć z tej amortyzacji jak najwięcej, a żeby to zrobić, zdecydowanie dobrym wyborem jest azot. A i w ogóle tak sobie przypomniałem już na sam koniec, że ja tak mówię o tych plusach azotu, ale to nie jest tak, że on ma same plusy, ma jeden główny, podstawowy, ale jeden jedyny minus. Jest drogi. Jeśli chodzi o cenę, no to oczywiście, że dostępne wszechobecnie powietrze, no cenowo, no wygrywa. Czysty azot? Drogo. Powietrze tanio. Taka butla to jest wydatek kilkuset złotych, reduktor i tak dalej. Drogo. Tutaj taniej, ale i tak przynajmniej te parę dziesiąt złotych trzeba wydać, także to jest to minus i coś, co dla mnie po czasie stało się plusem, a być może jest minusem azotu, to to obycie z tą igłą i tak dalej. Ja mówię dlatego, że dla mnie stało się plusem, bo jeśli ktoś ma w tym wprawę, robi tego odpowiednio dużo, to pompowanie z butli azotem, yy, taką igłą jest o niebo szybsze, łatwiejsze niż pompką, końcóweczką, ale mam świadomość, że przynajmniej na początku, sam pamiętam jak zaczynałem z tym, to sobie myślałem, Jezus, po co tyle zachodu, przecież można to napompować pompką. Odwróciło się to z czasem, bo rzeczywiście tutaj tylko wajcha i macie, i koniec. Trzeba się wbić, zakręcić, wajcha, odkręcić, wyciągnąć, a jednak ta pompka, wykręcanie, w sumie średnia pewność, czy tam zostało tyle, co miało zostać, a tu jak wyciągniecie szybko igłę, to strzeli, słyszycie czy syczy, no to, to jest troszkę inna bajka. Tyle drogą uzupełnienia. I teraz pytanie, czy wielu z Was chce dokończyć pisać ten komentarz, że azot jest bez sensu? W pełni zrozumiem tych, którzy To napiszą, dokończą, powiedzą, że żaden z tych argumentów do nich nie trafia, bo dla wielu takich daily użytkowników amortyzacji, która jeździ w rowerach, być może jakiś cross country, po prostu ujeżdżanych po ścieżkach rowerowych w mieście, parkach, to naprawdę nie ma znaczenia azot czy tlen, tak myślę. Czym byście to nie napchali, jeśli wykonacie całą procedurę poprawnie, odpowietrzycie i tak dalej, nie ma to większego znaczenia. Ale jeśli dajecie swojej amortyzacji w kość, te temperatury skaczą do takich, że amortyzacją możecie się o łydkę poparzyć, no to jednak myślę, że popychanie amortyzacji do granic możliwości, no niejako dyktuje tutaj popychanie serwisowych procedur do po prostu wyższych leveli. Tyle z mojej strony na dziś. Mam nadzieję, że podałem Wam pewną ilość argumentów, dzięki którym sami możecie zadecydować, czy azot, czy powietrze. Jeśli azot, to może nie w serwisie, a na własną rękę, własnymi sposobami. To wszystko znajdziecie na moim kanale. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie, czy was przekonałem, czy może upewniłem was, że azot jest fajny, a może bez sensu. Jeśli czerpiecie wiedzę z takich materiałów, zastanówcie się nad zajrzeniem na moje inne media społecznościowe, Patronite'a. Może ktoś z was zostanie ambasadorem kolejnego z moich materiałów. Trzymajcie się, cześć!